Witam. No to pora wreszcie zacząć coś robić, nie? Także dzisiaj pokażę, jak będziemy hartować, ale to za chwilę. Będziemy hartować w piecu elektrycznym dwa małe nożyki ze stali narzędziowej N dwanaście E. A tymczasem, tak tylko pokrótce, co u mnie słychać, no to tak jak wiecie, przeprowadziłem się do Wielkopolski, mam tutaj teraz nową pracę. To bardziej domyślni pewnie się dowiedzieli, co będę robił, bo będę budował tutaj piece grzewcze, między innymi hartownicze, ale także i inne grzewcze do odpuszczania i tak dalej. Mam nadzieję, że uda się z tego nagrać jakiś filmik z procesu budowania tych pieców, ale w tym celu to muszę się jeszcze bardziej zaklimatyzować, wkręcić w pracę, bo jak na razie jest bardzo ciężko, po dziesięć godzin dziennie pracuję, wracam zmęczony i na razie nie ma na to czasu. Także będzie mamy tutaj przygotowany, tu jest piecyk, tutaj tam jest książeczka z informacjami, są nożyki, Przemysław będzie obsługiwał, bo się zna na swoim piecyku. Także będziemy działać. To tyle z tej tajemnicy, co miałem tutaj robić. Za chwilę będziemy pokazywać, jak to się odbywa i jak działa taki piecyk. Tak wyglądają te nożyki. Są oklejone silikonem pod celach, takich, żeby zahartować je selektywnie, żeby wyszedł ładny hamon. Tu już piecyk się grzeje. Pokazuję temperaturę wewnątrz, jak na razie jest osiem stopni. Na ile, Przemysławie, nastawiłeś?
osiemset dziesięć.
osiemset dziesięć, czyli jaka temperatura będzie w piecu?
No też gdzieś tak mniej więcej.
osiemset dwadzieścia, nie? Tak osiemset trzydzieści.
No dziesięć, dziesięć oszukuję, nie?
No. A skąd, z jakiej przyczyny jest, że tak powiem, ta różnica?
Wiesz, zanim ta termopara sczyta,
No i pewnie gdzieś ten czytnik temperatury jest po prostu w innym miejscu niż w samym...
no on jest u góry, nie? Także...
Mów głośniej, żeby wszyscy słyszeli.
Mówi, on jest u góry, nie? Także wiesz, to też trochę czasu zanim to no.
Z, od, oddalony od, od miejsca, gdzie się nóż grzeje. A jak, w jaki sposób, że tak powiem, doszliśmy do tego, że, że temperatura w piecu jest inna niż, niż pokazuje na wyświetlaczu?
No druga termopara była podłączona.
Mhm. Czyli po prostu było sprawdzone w środku o, oddzielnym takim termometrem specjalnym, tak?
Tak.
Do takiej wysokiej temperatury.
U Marcina była sprawdzona ta termopara, nie?
Jak to się nazywa? Termopara się tak nazywa.
Termopara, no. I druga, druga była kominem wprowadzona.
To tak się nazywa przyrząd.
No i na tej samej wysokości były porównywane, nie?
Mhm, mhm.
dziesięć stopni ta moja oszukuje.
Mhm. Stale narzędziowe i obróbka cieplna narzędzi. I konkretnie strona ze stalą N dwanaście E, tak zwana karta stali.
Celujemy w temperaturę mniej więcej tak osiemset dwadzieścia stopni, osiemset trzydzieści w ten przedział, żeby wyłowić z tej stali maksymalną twardość. To jest pokazany wykres. Twardość po hartowaniu w zależności od, od temperatury austenityzowania. Tyle, że tylko, że ten wykres dotyczy co prawda chłodzenia w wodzie. Podejrzewam, że dla, podejrzewam, że dla po prostu dla oleju ten wykres będzie ciut, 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 ciut niżej, ale będzie miał podobny kształt, może troszeczkę, troszeczkę inny, ale generalnie będziemy się trzymać tego przepisu. Tutaj jest ponadto pokazany wykres zależności twardości od temperatury odpuszczania. Odpuszczać będę symbolicznie, tak w sto, w sto sześćdziesięciu stopniach, żeby stracić jak najmniej twardości. Wytrzymałość noża mm, pozostawimy jak gdyby tej y, mięciejszej warstwie pod silikonem. Mam nadzieję, że uda się sprawdzić, y, że uda się sprawdzić jakoś tą twardość, ale do tego y, wrócimy. Także czekamy, teraz czekamy, aż to się nam nagrzeje. Ile w tej chwili jest w Przemysłowie stopni? Tutaj czego to pokazuje?
No ponad osiemdziesiąt.
Ponad osiemdziesiąt? Aha, to tak pokazuje.
No, no, leci, nie?
No tak. osiemdziesiąt trzy stopnie. Mniej więcej ile zajmuje?
No gdzieś godzinkę bujnie, nie? Bo to jest tysiąc watów tylko ten piecyk, nie?
Mhm, mhm. Malutki. I słabiutki.
No.
Działa.
No i to jest mufla i grzałka dookoła jest nawinięta, nie?
I to jeszcze, i to jeszcze działa klasycznie na jedną fazę.
Tak.
Na jedną fazę, dobra. A powiedz mi jeszcze, Przemku, co to jest to?
No tędy wkraplamy taki specyfik, termokarb.
Termokarb.
To jest do wywołania atmosfery ochronnej.
Mhm. Czyli po prostu...
No to ładnie sobie dawkujemy później.
Mhm.
Kropelka co sekundę.
Mhm.
No i kominek do odprowadzenia tych wszystkich tam, kurczę, spalin.
Mhm. I ta atmosfera ochronna ma na celu po prostu yy, zapobieżenie yy, zni- zniszczeniu powierzchni.
No nie ma odwęglenia.
Nie ma utlenienia, nie ma i nie ma odwęglenia, tak?
Tak. Tak.
Czyli możemy w zasadzie prawie, prawie, że gotowe noże hartować i nie trzeba będzie skro-, nie trzeba będzie skrobać na koniec yy, tej powierzchni.
Dokładnie.
Pokaż swój nóż, Przemku. Pokaż, jak ładnie go już wysetynowałeś przed, przed hartowaniem. Zabrałeś go.
No nie jest, tylko muszę go przynieść.
Bardzo ładny. Bardzo ładny. Już jest wysetynowany papierem sto pięćdziesiąt, tak? Jak mówię.
To jest tylko sto pięćdziesiąt.
No. I później jak będziesz w zasadzie po hartowaniu, zaczynasz od razu sto pięćdziesiąt.
Tak.
Czyli ile przeskakujemy, ile procesów. Ja po, nie dość, że do hartowania muszę zostawić troszeczkę więcej materiału, jeśli robiłem w palenisku, to jeszcze jak gdyby obojętnie jakbym nie skończył, to musiałem zaczynać tak od sześćdziesiątki papieru, skrobać sześćdziesiątką, a czasem jeszcze nawet przechodzić do mechaniki, jeśli było troszeczkę głębiej niż, niż, niż przewidywałem. No dobra, czekamy, czekamy. dziewięćdziesiąt, sto trzydzieści dziewięć stopni. Mówisz, że co, że można stosować też inny, inny termokarb, tak? Taki spe-, specjalny?
Tak, ale ja teraz nie pamiętam. Ja mam, o, do wywołania tej atmosfery ochronnej, a jeszcze jest do nawęglania.
Powiedzmy, jakbyśmy chcieli pilnik zrobić, ale też bym się musiał zagłębić w temat, bo...
No to tak, ale tak, tak ogólnie mówiąc, czyli na przykład można po prostu nawet używając porządnej stali, można ją jeszcze bardziej nawęglić powierzchniowo, tak?
Tak.
Tak jak jest w pilnikach zazwyczaj robione, te po prostu ząbki są jeszcze twardsze niż sama stal w środku. Mimo że sama stal też już jest yy, taka po prostu z dużą ilością węgla, nie? Żeby była twarda. Tak jak na przykład Befana stosuje N C pięć i sama też jeszcze pilniki na węgla i azotuje powierzchniowo, żeby było jeszcze twardsze.
Dokładnie. No to nie wiadomo, może jakiś nawet, może jakiś ten, nie? N dziewięć E.
No, te pilniki tak, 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 bo tak nieraz właśnie też przerabiałem pilniki, no to wychodzą bardzo ładne hamony. I też na przykład ten, tak jak już kiedyś wspominałem, te amerykańskie pilniki widziałem, że są robione ze stali W jedenaście, która jest odpowiednikiem polskiej stali N jedenaście E. I pewnie dodatkowo nawęglane powierzchniowo te zęby są jeszcze. sto siedemdziesiąt osiem. Czy olej już podgrzewasz?
Jak jak?
Czy olej już podgrzewasz?
Nie.
Jeszcze nie? No dużo szybciej się podgrzewa, prawda? A dlaczego podgrzewamy olej tak do około siedemdziesięciu osiemdziesięciu stopni? No, żeby był...
No, żeby lepiej się zahartował.
No oczywiście. A wynika to z tego, że rzadszy olej, mający siedemdziesiąt stopni, jest rzadszy i w sumie nawet trochę szybciej i równomiernie odprowadza ciepło. Więc nóż będzie po prostu lepiej zahartowany, wyżej zahartowany i po prostu równomierniej. Dzięki temu uzyskamy, znaczy zmniejszamy ryzyko wykrzywienia się noża. No a teraz póki nam się olej grzeje, to chwila czasu jest na wyjaśnienie pewnej sprawy, która wypłynęła ostatnio na Facebooku. Mianowicie jeden z moich klientów e, połamał nóż e, zamówiony u mnie, klingę z N C V jeden. Najgorsze jest to, że nie sam fakt, że nóż był spierdzielony, bo to nawet mogę się do tego przyznać, że po zdjęciach wygląda na to, że po prostu był spękany, pomimo drobnego ziarna. Bardzo łatwo popękał. Najgorsze jest to, że miałem go w sumie za kolegę i dalej mam. Nie wiem, co mu odbiło, że tak bez poinformowania się mnie, bez zgłoszenia się do mnie wpierw z tym problemem. Umieszcza to na Facebooku, gdzie wie, że, wie, że ja tam nie zaglądam. Próbuję tym samym udowodnić, że nie znam się w ogóle na hartowaniu, w szczególności stali N C V jeden. Do tego wymyślę jakieś dziwne teorie, że albo N C V jeden jest gównianą stalą, albo że można ją hartować tylko na pięćdziesiąt pięć herców i tak dalej. Rzuca różnymi takimi dziwnymi teoriami, że w sumie już pięćdziesiąt H F stal jest bardziej udarna od tej stali, co w sumie, <laughs> co w sumie jest prawdą, bo akurat stal pięćdziesiąt H F jest jedną z najbardziej udarnych stali ze wszystkich, jakie znam, stosowanych na noże, jest po prostu stalą sprężynową, więc nie dziwne jest, że ma większą udarność od stali N C V jeden. Boli mnie najbardziej to, nie sam fakt, że to wypłynęło na, na światło dzienne, boli mnie to, że po prostu, no jak gdyby zrobił to za moimi plecami, nie? To tak jakby wbił mi sztylet w plecy, w serce, tylko tyle, że od tej strony, nie?
Także nie rozumiem, dlaczego nie napisał najpierw do mnie z tym problemem. Ja się oczywiście nie wstydzę tego, bo to jest normalne, że ja do tej pory pracowałem w palenisku, więc pewne błędy muszą być. Moje oko też może czegoś nie wychwycić. Nikt, nikt zresztą nie jest nieomylny, ja też nie jestem, ja też nie jestem nieomylny. Nie jestem omnibusem i błędy się po prostu zdarzają. Ale to, że nie poinformował mnie o tym, tylko w ramach zemsty za to, że, że długi czas oczekuje na miecz, gdzieś tam pokątnie umieszcza takie rzeczy, to zabolało mnie to, tym bardziej, że miałem go i mam w sumie nadal za kolegę. Mam nadzieję, że mu to przejdzie i jakoś, jakoś się w końcu dogadamy. No ale póki co, póki co to na razie nie chcę z nim utrzymywać kontaktu, muszę to jakoś przemyśleć, bo bardzo mnie to zabolało i miałem go za honorowego takiego człowieka, a w ten sposób postępując to, to, to nie jest fajne, nie jest fajne. Musiałem się o tym dowiadywać pocztą pantoflową przez innych ludzi, którzy to tam wyłapali na Facebooku i to jest, to jest najbardziej bolesne. A taki sztylecik pokazywałem, pewnie niektórzy youtubowcy, moi widzowie nie widzieli jeszcze tego sztyletu. To jest jak gdyby drugi sztylet Wiedźmina. O, światełko nam Przemek otworzył. Przemku, jak ty będziesz chciał mi kiedyś bić sztylet w plecy, to mo- może od razu. Wolałbym od razu, niż jakoś podstępnie, nie? Także mam nadzieję, że sprawa się jakoś wyjaśni i wszystko wróci do normy. Mamy teraz czterysta piętnaście stopni. Cały czas czekamy. No to tyle. Nie? Później pokażę Wam jeszcze tablicę, taką samą tablicę stali z wykresami dla stali N C V jeden, taką jak najczęściej stosujecie. Robiono właśnie z takiej piły, jak na, na jakiej teraz leży aparat. Nie mam jeszcze pochwy, ale pochwa się zrobi. Pozamiatam trochę Przemkowi, nie? W warsztacie.
Tak, tak. Ten burdel ostatnio tu panuje.
Nie o burdel chodzi, tylko ja się nie znam i to wiesz, ja to jestem tylko będę patrzył, jak to robisz. W ogóle te nożyki, co będziemy hartować, e, kół Aladdin, pięknym, dużym zgniotem. Do tego zahartujemy w piecyku, mam nadzieję, że osiągniemy z tego jakieś specjalne, specjalne właściwości.
Będzie?
No, myślę, że możemy wkładać. Kap, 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 kap. Hmm? Mamy już osiemset dziesięć stopni i czekamy teraz czas austenityzacji. dziesięć minut wyznaczyliśmy, wyznaczyłem. Także czekamy aż dziesięć, przez, przez dziesięć minut będzie temperatura około osiemset dziesięć stopni. I wtedy zgarniemy je i do oleju. Olej podgrzany.
No?
No.
Tu będzie ogień, nie? Uważaj. Drugiego. No dobrze.
Oleju używamy jadalnego, nigdy silnikowego, bo silnikowe, opary z silnikowego sil oleju są bardzo szkodliwe, rakotwórcze. Także najlepiej kupić zwykły olej jadalny, słonecznikowy, rzepakowy, albo po prostu używać taki po frytkach, on także będzie dobry. Opary będzie w warsztacie, będzie pachniało frytkami.
Tak, myśmy się nie obalali jak krawki.
No i czekamy mniej więcej tyle w oleju trzymamy aż do osiągnięcia temperatury oleju, czyli w zależności od wielkości noża, ale to jest piętnaście, dwadzieścia, czasami trzydzieści sekund. Dla niektórych cieniutkich, malutkich nożyków to wystarczy i dziesięć.
Z haczykiem mi porwał.
Tam się w ogóle nagrywa, Łukasz?
Nagrywa.
A, chciałem jeszcze dodać, że noże oklejone silikonem warto troszeczkę dłużej, bo ten silikon bardzo utrzymuje temperaturę, także żeby przypadkiem, żeby przypadkiem nie oddało temperatury z powrotem, bo te powracające ciepło to jest przereklamowane, tak się nie powinno robić. Jakieś odpuszczanie na, na, na powracające ciepło, czy hartowanie na powracające ciepło, to są jakieś tam stare kowalskie metody, to trzeba mieć wypraktykowane, lepiej tego nie powtarzać w domu.
Fok.
Biały się ten silikon zrobił, pierwszy raz się z takim spotykam, ale noże wyszły. Patrzę. Prawie proste. Nie, chyba, chyba proste wyszły. To dobrze, bo zawsze silikon <clears throat> utrudnia utrzymanie noża prostego, ponieważ po pierwsze nie można wtedy wsadzić pomiędzy blachy, żeby przytrzymać po, zaraz po hartowaniu. Po drugie, jakieś nierównomierne rozłożenie tego silikonu z dwóch stron może powodować nierównomierne odprowadzanie temperatury, więc też noże się wypaczają. Silikon może też odpadać, a ten widzę pięknie, pięknie, pięknie się trzyma. To dobrze, zmieniłem, kiedyś używałem innego, ale ten widzę jest znacznie lepszy.
Dobra.
Aż nie pamiętam jaki to był, bym podał firmę, ale naprawdę jest fajny. A teraz Przemysław będzie hartował swój nóż z N C V jeden. Czyli w zasadzie będzie powtarzał proces, to tylko że bez silikonu. A my pokażemy kartę stali N C V jeden.
No proszę. A, puszczę cię, Przemek. No. Tak samo. Tutaj jest znowu podane dla wody, bo to są stare przepisy, takie z lat sześćdziesiątych jeszcze. Woda lub nafta. Ja jednak proponuję olej, tyle tylko, że temperaturę podnieść troszeczkę. siedemset osiemdziesiąt, osiemset. Przy takim hartowaniu w oleju pewnie będzie wychodzić jakieś pięćdziesiąt osiem, pięćdziesiąt dziewięć, może sześćdziesiąt herców. Ale tutaj jest pokazany pik twardości z temperatury osiemset dwadzieścia, osiemset trzydzieści. Z tej temperatury powinno wychodzić najtwardsze. O ile, o ile sam wykres dla oleju jest, że tak powiem, równoległy do tego wykresu. Stal N C V jeden, zastosowanie główne, narzędzia do obróbki drewna, piły trakowe, taśmowe, proste narzędzia do cięcia materiałów niemetalowych. Skład chemiczny zero przecinek siedemdziesiąt pięć węgla, mangan, siarka, chrom i wanad. Ten chrom i wanad najważniejsze, to jest stal chromowo-wanadowa. No i teraz odpuszczamy. W piekarniczku sto siedemdziesiąt pięć stopni dla N C V jeden. Eee, a tu zaraz zobaczymy. Tak wyczyściłem wstępnie go. Przeczyścić go acetonem, Przemek? Zobaczymy ten tylko na szybkiego, czy w ogóle ten hamon wychodzi. Ale mi się wydaje, że wychodzi, bo widać go już gołym okiem. A to nie jest piwo, to jest chlorek żelaza. Wytrawiacz do stali. Tak tylko wstępnie, później go i tak dokładnie wypoleruję, ale piękny. Będzie dokładniejsza polerka, później jeszcze można tlenkiem żelaza.
Dużo paliwo. Chcesz przegonić Adama?
No, składam filmik, zaraz będzie gotowy.
Prawda? To nie dotyczy wszystkiego, tylko
Ja tylko chciałem przypomnieć, że nie przyjmuję żadnych zleceń, zamówień na noże.
Teraz oszukujemy z brunetki, zrobimy blondynkę.
Absolutnie. No i jeszcze chciałem zaproponować, żebyście zadawali mi pytania na taki następny filmik, w stylu tam pytania od widzów i tak dalej.
Na pewno nie jest typową blondynką z kawałów. Nie, Liziutka jest taka ostra. Fajnie stoi na, na A na czym ma stać nasz Wiecie, że ktoś jest w serwisie, czy przyjściem gości to się różne rzeczy mogą przydarzyć.
Przy czym e, zastrzegam sobie prawo do ewentualnego podzielenia to na dwa filmiki. Jeden filmik typowo techniczny o, o, o właśnie o tych nożach i tak dalej, a drugi, jeżeli będzie odpowiednia ilość pytań, to taki społeczno-polityczno, wiecie, będziemy jechać po lewakach i tak dalej, nie?
Cześć! Przepraszam, otworzyłam drzwi. Właściwie cały czas myślałam, że przypadkiem w piekarniku nic się nie przypala.
No to, to wszystko.
Cześć! Przepraszam.
Żegnam i do widzenia.
Marcin dzisiaj wygląda elegancko w koszuli.
Daj dobrze, sobie napis, nie?